Pewnego słonecznego dnia królowa Jadwiga podążała za wspaniałym orszakiem doliną rzeki Ropy w stronę Biecza. Niedaleko miejscowości, do której zdążali, rozszalała się wichura, która wkrótce przemieniła się w straszliwą burzę. Wiatr wył, drzewa z trzaskiem waliły się pod nogi, zwierzęta w popłochu uciekały, szukając miejsca schronienia. Z góry lały się strumienie deszczu, które szybko zmieniały małe potoczki w huczące, rwące rzeki. Czarne niebo rozdzierały potężne błyskawice, a lasem wstrząsał huk gromów. Niektóre konie, spłoszone odgłosami burzy, zerwały uprząż i rozpierzchły się we wszystkie strony. Sytuacja była krytyczna. Jak ocalić mam ludzi i siebie przed nieuchronną śmiercią? Rozmyślała gorączkowo królowa. Jedynie Bóg mógł uciszyć rozszalałe żywioły. Opuściwszy powóz, Jadwiga uklęknęła na kamienistej drodze i zaczęła wołać ku niebu na klęczkach. Przebyła drogę do miejsca postoju, do widniejących na horyzoncie wysokich drzew. Wreszcie znużona upadła pod rozłożystym baldachimem liści, zalewając się łzami. Wtedy stał się cud. Burza ustała. Aby upamiętnić, upamiętnić to wydarzenie, pobliską miejscowość nazywano Klęczanami.
Fundatorką kościoła karmelitów w Krakowie była królowa Jadwiga. Świątynię budowano poza murami miasta dla ubogiej ludności zamieszkującej podmiejskie okolice. Królowa często doglądała budowy kościoła. Rozmawiała z budowniczymi i dobrym słowem zachęcała ich do pracy. Pewnego razu, przechadzając się po placu budowy, spostrzegła, że jeden z robotników płacze. Zapytany opowiedział o biedzie i o ciężkiej chorobie żony. Wzruszona Jadwiga podarowała mu złotą sprzączkę od trzewika. Gdy odeszła, budowniczy ze zdumieniem spostrzegł ślad królewskiej stópki, odciśnięty na kamieniu, na którym stała przed chwilą monarchini. Wykuł ten kamień i wmurował go w ścianę nowej świątyni.
Dies eruptat Deus,
Et nos nocti
Na wzgórzu Gołąga stała kapliczka, w której był obraz cudami słynący. Dowiedziała się o nim Jadwiga i pewnego razu wybrała się na pielgrzymkę do kapliczki gołonowskiej. Skalna góra była bardzo wysoka, a stoki jej zawalone odłamkami kamieni. Dostęp na szczyt był bardzo utrudniony, lecz królowa nie zważała na to, tylko przybywszy na miejsce zdjęła obuwie, postanawiając wyjść na szczyt boso. Towarzyszący królowej dwór odradzał swej pani podróż na bosaka, lecz nie na wiele się to przydało. Rozpoczęła się podróż na szczyt wzgórza. Wszyscy z trwogą spoglądali na bose nóżki monarchini i czekali, czy rychło poleje się krew z pokaleczonych ostrymi odłamkami skały nóg. Lecz o dziwo patrzą i oczom nie wierzą, gdziekolwiek spocznie stopa bosych nóg królowej, tam wszędzie wyrasta trawa i kępy przecudnych wonnych fiołków. Zdumiony dwór skwapliwie zdejmuje obuwie i w wielkiej pokorze kroczy boso za swą panią. Tak doszli do kościoła. Od tego czasu nie uświadczysz fiołków w okolicy, tylko na Górze Gołonowskiej.
Et ipse tantum sponsus procedente thalamo suo. Exultavit ut igas ad currendam viam.
Razu pewnego, a było to, jak wieść niesie, późną wiosną, w piękny słoneczny dzień, zawędrowała królowa wraz ze swoimi dwórkami na wyniosłe wzgórza, skąd roztaczała się piękna panorama. Na prawo widać było miasto Biecz, a na południu rozległe tereny usiane lasami i łąkami pełnymi kolorowego kwiecia. Kwitły tam kaczeńce, pierwiosnki, zawilce, śnieżyczki i przebiśniegi. Królowa postanowiła usiąść wśród tego prześlicznego kobierca i odpocząć. Siedząc na pieńku i patrząc na ukwiecone łąki, Jadwiga zasnęła. Jej dwórki w tym czasie zbierały kwiaty, wiły wianki, nakładały je sobie na głowy i nuciły piosenki. Ustroiły również głowę dostojnej monarchini. To obudziło królową. Królowa przetarła oczy i patrząc na wzgórze pełne kwiatów, na dwórki z wiankami na głowach powiedziała: Słyszałam bicie kościelnych dzwonów i śpiewy pobożne. Powiadam wam, miną stulecia i w tym miejscu, wśród tych domów powstanie świątynia, w której ludzie oddawać będą cześć Bogu, a wieś ta z powodu tylu pięknych kwiatów powinna nosić nazwę Kwiatonowice.
Assumus celestia eius.
Et occursus eius usque ad summum eius. Nec est qui se abscondat a calore eius.